Coś wam pokażę. Widzicie, jaka tutaj malina rośnie? No to tak trzeba ją urwać. Tak się prezentuje. Całkiem ładna, pyszna była malina. A tu już chyba raczej nie ma. Co to lata? Jakiś... Poleciał tam do sąsiada. No, nie, nie ma już. A w sumie? Nie, jest jedna malina jeszcze. W zasadzie to dwie. Mhm. Dobra, jest jeszcze jedna malina. I chyba... Znaczy raczej